Cześć, witajcie tutaj Poland Ants, kolejny materiale na naszym kanale. Dzisiaj pogadamy sobie o opowieści ze świata mrówek, bo z racji, że wydawnictwo Copernicus Center Press było bardzo miłe, dostałem książkę do recenzji, plus dostałem też dwa egzemplarze dla Was, żeby rozdać w konkursie. Żeby wziąć udział w konkursie, musicie subskrybować kanał Poland Ants, zalajkować ten oto materiał, musicie napisać komentarz, że biorę udział, a jeżeli chcecie mieć większe prawdopodobieństwo, że wygracie, musicie jeszcze znaleźć jakieś ciekawe mrówki i coś o nich napisać w komentarzu. Życzę powodzenia i mam nadzieję, że będziecie ukontentowani z konkursu. Możliwe, że jeszcze dorzucę na przykład trzecią nagrodę, więc warto wziąć udział moim zdaniem, więc przekonacie się dokładnie 15 lutego, jakie są wyniki. Przejdźmy może do opowieści ze świata mrówek, bo to jest naprawdę fajna książka, która osobiście mega mnie zaskoczyła i mega dała mi po prostu dużo porcji informacji, które będą wykorzystywane w materiałach. Pan Edward Osborne Wilson jest naprawdę mega człowiekiem, raczej już był człowiekiem mega, bo niestety opuścił nas w te święta, co były. Możecie ewentualnie jeszcze zostawić dla niego znicz w komentarzu. Zarazem jego dorobek naukowy jest naprawdę nieziemski, ma masę książek i tak naprawdę opowieść ze świata mrówek no, jest chyba jedną z jego już ostatnich książek, które były jakby wydane. No a jednocześnie, no co, pan Edward na przykład zdobył nagrodę Pulitzera za książkę The Ants, czyli Mrówki. To jest tak naprawdę Biblia mrówczarzy, która niestety nie została nigdy przetłumaczona na język polski, ale kto wie, może się kiedyś przekonamy, czy tak będzie i że może ktoś ją kiedyś przetłumaczy. Z drugiej też strony pan Edward jest jednym z twórców współczesnej socjobiologii, no więc dziedziny, która na pewno w jakiś tam sposób przekłada się na ogólny dobrobyt ludzkości lub też po prostu poznanie innych stworzeń. Jednocześnie sama opowieść panu Edwardzie w książce, co jest zawarta, czy jego taki życiorys i mniej więcej jak przeszła jego fascynacja ogólnie z owadów na typowo mrówki, była dla mnie mega zaskakująca i mega pokazuje, że nie tylko można się od razu jarać samymi mrówkami, tylko że mrówki potrafią przejść czasem, wiecie, tak o, że na przykład z jakichś innych owadów przeskakujecie w tym momencie na mrówki. Oczywiście poza życiorysem pana Edwarda i anegdotami z życia mamy też naprawdę masę ciekawych informacji o mrówkach i masę tak naprawdę po prostu kupę wiedzy ciekawostkowej, która się tam w tej książce znajduje. Nie wiem, czy wiecie, ja na przykład nie wiedziałem, że pierwsi kolonizatorzy Ameryki mieli problem z mrówkami i ogólnie mrówki naprawdę dawały im ostro w kość i tak naprawdę co, musieli się oni bunkrować przed tymi mrówkami i byli na przegranej pozycji, że mrówki im dokopały. Z drugiej też strony można też powiedzieć jako ciekawostkę, że jeżeli spojrzymy, ile istnieją mrówki, to ta planeta jest tak naprawdę rządzona przez mrówki, bo mrówki są jako gatunki i tak dalej 150 milionów lat na świecie. My jesteśmy chyba około miliona, czy też 2 milionów, jeżeli tako jako Homo sapiens, więc naprawdę króciutki okres czasu, a one tak naprawdę są tutaj trzykrotnie dłużej niż my, jak nie dziesięciokrotnie. Więc masę takich ciekawostek możecie znaleźć w tej książce. Też same przemyślenia pana Edwarda Osborna Wilsona na temat tego, że nie chciałby żyć w świecie mrówek, gdzie jest straszliwie brutalnie i straszliwie nieprzyjaźnie. Mogę wam powiedzieć tyle. Warto zakupić tę książkę. Też dam po prostu link do Copernicus Center Press. Możecie tam bezpośrednio kupić książkę, jeżeli wam się nie uda wygrać w konkursie. Bardzo miło mi, że wydawnictwo się ze mną skontaktowało. Liczę, że kiedyś jeszcze jakieś inne książki ze świata mrówek będą przetłumaczone przez nich. Życzę wam powodzenia w konkursie i liczę, że naprawdę zainteresujecie się życiorysem pana Edwarda, bo nie ukrywając, on naprawdę był bardzo intrygującą osobą i do tej pory mam wiele rozmyśleń na jego temat. Ale no co, nie będę wam zawracać już głowy, więc powodzenia jeszcze raz w konkursie. To jest ode mnie na tyle. Na razie, cześć.